Dzień dobry, dzień dobry. Potestujemy sobie nowe rozwiązanie NETBOX Global. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od download, tak? Czyli ściągamy przeglądarkę. Pobieranie ukończone, włączamy instalację. Install. Jest, dobra. Zainstalowana, klikamy sobie Get Started. I pierwsze co, to zakładamy tutaj konto, czyli podajemy e-mail i hasło. Posągi zaznaczamy, weryfikujemy, zgadzamy się i tworzymy konto. I teraz ja sobie na telefonie wejdę na maila i sobie potwierdzę to konto. Dobra, konto potwierdzone, czyli sobie teraz tutaj bym chciał to kliknąć, to czego nie widzę. Czy da się to jakoś pomniejszyć? Da się. Dobra, close. I teraz się logujemy, zachowujemy sobie hasło, tak. I'm not robot. I jesteśmy zalogowani. Teraz musimy sobie zapisać tą frazę, tak? To, co tutaj nam wyskoczyło, to jest nasz seed i to musimy sobie gdzieś tam zapisać, nawet i w zeszycie. Czyli ja sobie to wszystko kopiuję, biorę sobie notatnik, wklejam sobie w notatniku, zapisz jako i sobie NETBOX.
Ok, tu sobie to zapisujemy. Save. Ok. Potwierdzamy. To nawet nam samo zrobiło kopię tutaj. No i co? Mamy tutaj portfel. To jest jeszcze wszystko obecnie w fazie budowy, tak? Więc tutaj jeszcze pewne rzeczy mogą nie działać. Zobaczmy, czy jakieś bonusy zdobyliśmy. Coś tu nie działa. O, weszło. No i powinienem dostać. Ok, synchronizowało mi się tutaj. Przed chwilą mi to zniknęło, ale już widziałem, że już mam te monety na setting payment password. Aha, prosi mnie o utworzenie hasła. Tak tylko powiem, że bez linku referencyjnego nie dostaje się bonusu. Ok. Poczekajmy sobie chwilę, aż tutaj się odświeży. Ok, mam bonusy, tak, dostałem bonusy. 20 na start, 1 z referral program. O, ciekawe. Nikomu jeszcze nie poleciłem, a już referral program. Ok, zobaczmy sobie tutaj w te bonusy, co tutaj jeszcze powinienem dostać. Aha, za aktywność tygodniową, czyli tak, za używanie przeglądarki 3 monety i 6 monet za aktywność miesięczną. Wejdźmy sobie w wallet i <clears throat> zróbmy od razu tak, żeby to dla nas pracowało. Tak, wejdźmy sobie na stake, current balance, payment password. Aha, czyli trzeba tutaj wpisać, ile będziemy stakeować. Mamy na balansie 21. To sobie zrobimy, żeby stakeowało nam 21. Payment password, czyli to, co przed chwilą ustawialiśmy. Że jak widzisz, ja się już tutaj tak poruszam chaotycznie trochę. O, i staking pending, tak, bo ja to wszystko to, co tutaj robię, to jest na nagraniu, robię to pierwszy raz, tak. Także nie miałem do czynienia z tą przeglądarką. No, zobaczymy, co z tego będzie ciekawego. Transakcje, czyli tak, tutaj w transakcjach mamy minus 21, tak, bo poszło na staking, czyli na wallecie current balance mamy 0, tak, dlatego, że stakeujemy. Ok.
No to co? Chyba na dzień dobry wystarczy, tak? To nagranie zaraz poskładam i wrzucę informację na bloga i jak będę coś wiedział więcej, coś nowego się dowiem. Gdzieś tutaj widziałem informację o masternodach, że będzie można tutaj masternoda postawić, prawdopodobnie na NBX, ale zobaczymy. Jak będę wiedział coś nowego, to nagram kolejne wideo lub tam dopiszę jakieś informacje. Dzięki za uwagę, cześć.